Hejka kochani, dzisiaj przychodzę do Was z takim niestandardowym w sumie haulem, bo chciałam Wam pokazać tylko kilka rzeczy, które uważam, że warto je pokazać w tym haulu, bo zakupów jest dosyć dużo, a chciałam Wam pokazać nowości i promocje, które według mnie są warte pokazania. Zaczniemy tutaj od czekolad Magnetic. Magnetic wypuściła wersję bez dodatku cukrów. Ja jeżeli chodzi o tą czekoladę Magnetic bez orzechów, bo teraz jest wersja z orzechami laskowymi, ta bez cukru. Natomiast wcześniej była ta zwykła, taka wiecie, bez żadnych orzechów. I bardzo, bardzo ją lubiłam. Zresztą była to moja najlepsza czekolada, która dotychczas się pokazała w Biedronce, jeżeli chodzi o tą bez cukru i generalnie na rynku, jaka była dostępna, aczkolwiek no w tym momencie jest ona niedostępna i nie ma jej u mnie w Biedronce, natomiast wypuszczona została ta wersja z całymi orzechami. I ja tutaj wybrałam sobie trzy, które były dostępne smaki, a były dostępne smaki taka czarna czekolada z całymi orzechami laskowymi, biała czekolada z całymi orzechami laskowymi i czekolada mleczna z całymi orzechami laskowymi. Bardzo fajna opcja mi się wydaje. Mam nadzieję, że będzie smaczna. Jestem ciekawa, czy bardzo będzie się różniła od tej wersji z podstawowej z cukrem, bo są te właśnie smaki normalnie też z cukrem. I koszt takiej jednej czekolady jest to koszt 3,99, więc no jest ona o złotówkę droższa niż tamta wersja taka magnetikowa, bezorzechowa. Tutaj mamy ile? 100 gramów. W tamtej mieliśmy 90, także myślę, że te orzechy robią swoje. Mam nadzieję, że będzie im smakowała. Jeżeli tak, to będę do niej wracała. Jestem ciekawa, na jak długo będzie ta wersja w Biedronce dostępna. Jeżeli jesteście fanami ptasiego mleczka, słuchajcie, teraz jest dla Was raj, dlatego że w Biedronce są przeróżne smaki, jeżeli chodzi o ptasie mleczko wypuszczone przez Wedla. Ja wybrałam tutaj wersję marakuja. Jest to wersja do zamrożenia. Jak macie taki znaczek tutaj na opakowaniu, to znaczy, że możecie to opakowanie zamrozić sobie i będziecie mieli takie po prostu kosteczki, jeżeli chodzi o ptasie mleczko. Ja wzięłam wersję marakuja, ale było bardzo, bardzo dużo innych smaków. Były wersje z galaretkami w środku, naprawdę multum. Więc jeżeli jesteście ciekawi i zainteresowani tematem właśnie ptasiego mleczka, to koniecznie wybierzcie się do Biedronki. Koszt takiego ptasiego mleczka jest to 9,99. Dalej, deser creme brulee. Jest to coś, co już było w Biedronce i co jest w Biedronce, ale chciałam Wam to pokazać, dlatego że jest aktualnie na to promocja z 6 zł na 3 zł, więc no aktualnie jest to połowę tańsze. Ja tego nie jadłam, nie wiem, czy to będzie mi smakowało, ale skusiła mnie cena. I to, że mamy tutaj takie szklane pojemniczki, dwa pojemniczki po 100 gramów prawie, po 96 gramów, wiadomo, plus minus. No i 3 zł myślę, że jest ok. Mam nadzieję, że będzie to nam smakowało. Wzięłam. Zobaczymy, z Tomkiem będziemy testować. Kolejną rzeczą, która jest nowa dla mnie, nie wiem, czy to już było w Biedronce, ja tego nie widziałam, jest to ser na grill. Są to talarki do smażenia i grillowania z serem. Ja wybrałam wersję pomidor i bazylię. Mamy tu 280 gramów.
Tak wyglądają one w środku. Niestety nie mogłam tego wyciągnąć do końca, ale w każdym razie mamy tu 280 gramów. Była jeszcze wersja z goudą. Koszt to jest 7,99. Jeżeli chodzi o skład, to jest naprawdę dobry. Nie mam się tutaj do czego przyczepić. Myślę, że jest jak na takie danie dosyć dobre. Ja planuję to sobie pogrillować w tym grillu, który dostałam od swojej siostry. Mam nadzieję, że będzie to smaczne. No i jest jeszcze wersja z goudą, więc jeżeli będzie mi ta smakowała wersja, to spróbuję tą drugą. Coś, co w Biedronce już kiedyś było, to są to tortille chips. Ja wybrałam wersję buraczaną, jest wersja jeszcze szpinakowa. Mi ta szpinakowa wtedy nie smakowała, więc stwierdziłam, że nie będę brała szpinakowej. Wzięłam sobie wersję buraczaną i jest to z firmy Go Vege. Bardzo smaczne, dobry skład ma. To mogę Wam też pokazać, proszę bardzo. I jeżeli chodzi o koszt, jest to 2,99. Wzięłam jedno opakowanie, mi to smakowało, więc myślę, że będzie ok. I jeszcze jedna promocja, którą chciałam Wam pokazać, która aktualnie obowiązuje w Biedronce, jest to promocja na czekolady Allegro. Na wszystkie smaki. Ja wybrałam tutaj, jak widzicie, białe wszystkie, trzy z wiórkami kokosowymi i jedna z chrupkami kakaowymi. I teraz tak, jest aktualnie promocja, jeżeli weźmiemy trzy czekolady Allegro, czwarta jest gratis, dzięki czemu sumarycznie wychodzi nam za czekoladę złoty 27, co moim zdaniem jest bardzo fajną opcją. Jeżeli chodzi o skład tych czekolad, też jest naprawdę dobry. Możecie sobie tutaj zastopować, już nie będę może tutaj czytać. Mamy w tej czekoladzie 90 gramów, ja te czekolady bardzo lubię i uważam, że złoty 27 za tą czekoladę to jest naprawdę dobra cena. Także skusiłam się na wszystkie białe, jak widzicie, ta z wiórkami kokosowymi jest bardzo dobra. Także moi kochani, podsumowując, jak widzicie, są tutaj trochę nowości, jest trochę promocji, ale chciałam Wam to pokazać, bo może ktoś z Was jest zainteresowany, nie wiem, tematyką czekolad bez cukru, bądź jest fanem ptasiego mleczka lub lubi jakieś tam nowe nowości, generalnie produkty, które są nowe w Biedronce. Dla mnie jest to nowe i mam nadzieję, że będzie mi to smakowało. Kici również mam nadzieję, że będzie smakowało. Także deser na spółkę z Tomkiem, czekolady na pewno pójdą, a to już jadłam, tylko po prostu chciałam Wam powiedzieć, że to wróciło z powrotem do Biedronki, bo tego przez jakiś czas nie było, przynajmniej u mnie w Biedronce na osiedlu. Także moi kochani, ja się z Wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie. Pa!